Witajcie, zapraszam do rozkładu z trzema opcjami wyboru. Pamiętajcie oczywiście, rozkład ogólny, nie rezonuje z każdym, nie ma takiej możliwości. Bierzecie tylko to, co jest dla Was. Ehm, niespodzianka. Co miłego idzie do Ciebie, do Twojego serduszka? Co sprawi Ci przyjemność, co będzie taką milutką e, niespodzianką? Takie pozytywne wibracje, pozytywne zaskoczenie. Macie trzy karty, wybierajcie sobie bardzo intuicyjnie. Tulipany, klucz, list. Ja zaczynam od tulipanów. Co tutaj idzie za miła niespodzianka dla tej pierwszej opcji? Ale się rozjaśnia, ale się przejaśnia, ale tu jest miłośnie. Coś fajnego idzie, coś nowego tej wiosny. Tutaj no takie może być nowe, stare. Jakby, no tak, umarło, rodzi się od nowa. Nowe życie idzie do Was, jakaś nowa energia wielkiej bliskości emocjonalnej z kimś ważnym. I to może być taka miła niespodzianka, no bo tutaj mogą być miłe słowa, może być taka szczera rozmowa od serca, może być jakieś takie miłe spotkanie, taka randeczka, a, gdzieś jakaś taka mm, przyjemność, ale ona nie do końca jest taka jawna. Tu jest taka strefa nocy. I tu możecie mieć jakiś kontakt ze sobą w najbliższym czasie. Możecie sobie coś, coś wyjaśniać, jeśli chodzi o tą miłość. Bo tutaj los e, sypie Wam tą, mm, tą energią nowości, tej zmiany. No wprost w serce. Tu jest informacja i zdarzenia prosto do serca tutaj idzie. Bardzo dużo przyjemności. Tutaj taka bliskość, takie przytulanie, taka, taka czułość, jakby tutaj jakby się robiło miejsce na jakąś czułość. Na coś takiego bardzo, bardzo przyjemnego. Tu jest bardzo emocjonalnie. No to jest miła niespodzianka. Może ktoś dostanie jakiś prezent przy okazji, może przy okazji dostanie kwiatek, ale tutaj, a to się bierze stąd, że komuś się zapala w głowie jakaś lampka, do kogoś coś dociera, jakieś zrozumienie tej e, sytuacji, taka wielka prawda e, duchowa, mentalna. Nagle ja, ja wszystko już wiem, ja wszystko rozumiem, wiem, co powinienem zrobić, wiem, jak powinienem postąpić, co zrobić w tej sytuacji. I tutaj jest tak niespokojnie w eterze, tu się zanosi na jakieś wieści, na jakiś kontakt, robi się taki ruch, to też jest takie spontaniczne, ale w ogóle to wasze spotkanie jest taką dozą, wielką dozą czułości, takiej bliskości i tu jest bardzo spontanicznie, tu nawet wineczko się może polewać, albo jakaś woda, albo bardzo jest tutaj e, duże nawodnienie.
Te kielichy, one się przelewają. Tutaj coś, no ktoś po prostu tutaj stąpa, no po kolana w wodzie miłości. Przychodzi nowe, przychodzi nowe po jakimś trudnym czasie, po jakiejś, no ja nie wiem, czy po tej zimie ktoś rzeczywiście się budzi do tego życia, jeśli chodzi o tą miłość, jest takie wybudzenie się z tego, z tego zimowego snu, bo nagle mi się zaświeciła w głowie jasność i ja wiem, co jest dla mnie ważne i wiem, co mam zrobić. I ja tutaj mam nawet takie okoliczności dane mi przez los, które sprzyjają mi, abym coś zrobił, zrobiła. No i jest tutaj próba nawiązywania bliskości, łączności i ta wielka, wielka czułość się odradza jakaś, ale piękna. No dobrze, teraz sobie bierzemy opcję z kluczem. Co to za niespodzianka? Ale do Was pędzi jakiś przystojniak. Bardzo jest on charyzmatyczny, bardzo taki ognisty, temperamentny. Tutaj może tak wcisnąć ostro, przycisnąć gaz, może zjawić się niespodziewanie. Tutaj jest bardzo duża niespodzianka, ale to jest dobre, to jest szczęście, to jest radość. No, może się wziąć do akcji ten ktoś, tak jakby zmiana, moment zmiany. Gdzieś tam sobie e, coś było w przeszłości, może nie było tej akcji, może było jakieś zawieszenie, a teraz proszę, pojawiają mi się możliwości, pojawia mi się narzędzie, ja wiem, jak go użyć i sobie tutaj otworzę tą furteczkę do tej miłości, do tego szczęścia, do tego spełnienia. I jestem tak zdecydowany, nagle dostałem takiego olśnienia. I takie tu jest zawirowania i te emocje buzują. Tutaj prowadzi kogoś serce. Bardzo. Uczucia. Zrzucenie jest tych e, trudności, które były do tej pory. No były tu coś, co kogoś przygniatało, smuciło, martwiło. Tu jest zmiana, tu się rozgrzewa. Bardzo dużo słoneczka, jakiś pozytywny jeździec wkracza do akcji. Może on stoi na jakimś rozdrożu, może ma jakąś sytuację e, niełatwą, ale on sobie z tym poradzi. On tutaj utrzyma to wszystko, co potrzeba. Bardzo mu zależy, aby czegoś nie stracić, aby mu się w życiu nie rozjechały te wszystkie sprawy. On jest tak operatywnym człowiekiem, tak nabuzowanym pozytywną energią, chęciami do działania, ma takie parcie do przodu, że no z takim impetem on się u Was pojawia. No nawet jak on tak nie wyrobi na tym zakręcie, do Was może ochlapać tą wodą, bo tutaj tak jest bardzo, te emocje mu aż kipi tutaj. Bardzo dużo szczęścia, dużo radości może się pojawić, może się odezwać, coś wnieść, to jego spotkanie, jakaś taka sytuacja, której się nie spodziewa. To tu jest takie zaskoczenie totalne.
Wielkie rozwiązanie jakieś nadchodzi, taki przełom, taka energia, no jakaś adrenalina tutaj jest bardzo wysoka, no bo on jest taki bardzo zdeterminowany tutaj, ostro do przodu. Ja, ten dojrzały król, wiem, czego chcę i ja sobie tutaj to, to wszystko ustawię, to wszystko sobie ogarnę i ja sobie tutaj poradzę z trudnościami, odrzucam trudności, odrzucam jakieś ciężary, jest czas zmian, nadchodzi, przełomu, ruszam do przodu, choćby miało mnie to dużo kosztować i e, być dla mnie może trochę niewygodne, jestem w stanie to poprowadzić do przodu i sprzyja mi energia i ja również wewnętrznie bardzo, bardzo tego chcę i tu chodzi o miłość, bo ja znalazłem klucz do tej miłości, do tej całej sytuacji, otwieram tą furteczkę i tam ta miłość, wiem, czeka, tam ona jest, tam, tam jest ten, ten czerwony kwiat i ja tutaj pędzę, pędzi ten jeździec tutaj w waszą stronę. Ognisty jest bardzo. Dobrze, trzecia opcja, list. Tu sobie siedzi ktoś zamyślony, jaki on jest zadumany, no i tak, i on myśli, co tutaj jej napisać jemu. Jaką tutaj wysłać wiadomość? Muszę przekazać jakąś wiadomość. Idzie do kogoś jakiś news, jakaś informacja bardzo ważna. Coś jest takie przemyślane, z głębi duszy, z głębi człowieka. Kontakt. Jestem bardzo zaangażowany, pokazuje ten ktoś. Moje oddanie, ja tutaj, e, ja w tym trwam, ja sobie tutaj siedzę, myślę, zastanawiam się, przeżywam to na swój sposób. I przychodzi czas zmiany. Taki moment zwrotny, kiedy to, no coś mi tam doskwierało, może nam coś ciążyło w tej sytuacji, było trudno, było ciemno, szaro, ale przecież tu się zanosi na wystrzał. No tu petarda się już grzeje. Już chce być odpalona. Tu jest jakieś szaleństwo, jakaś, hmm, jakaś nowa droga, wyruszenie w jakąś przygodę życia. Pasja, albo tutaj przybywa do Was dosłownie ktoś z daleka, może z zagranicy, może z jakiejś dalekiej podróży, a być może jest całkiem blisko Was, tylko e, to jest e, w nowym wydaniu. Eksplozja namiętności, pożar uczuć. Tu jest przygoda, która no jest bardzo ognista. Tutaj ta krew, no nie daje o sobie zapomnieć. Akcja, akcja, paląca potrzeba zmian i przychodzi czas na uwolnienie tego.
Eksplozja uczuć, szaleństwo. Bardzo tu jest um, zabawowo, dynamicznie, taka nowa szansa na, e, na przeżycie, na uwolnienie z siebie tych emocji, które Wam gdzieś tam zalegają. A to może być właśnie poprzedzone jakimś kontaktem, jakąś informacją, no bo on tutaj siedzi, myśli i tak, może napisał ten list, albo czyta list od Was i to coś ma tutaj związek z jakimiś informacjami, z kontaktem pomiędzy Wami, albo to list na papierze, no albo innego rodzaju wiadomości. One doprowadzają do przełomu tutaj, w tej Waszej relacji. Po tym, jak on sobie tutaj ktoś wyczyta wszystko, pomyśli nad tym, to dochodzi do, do tego uwolnienia tych emocji. Tu już iskry idą wtedy. No, jest decyzja. Nie może to dłużej się we mnie gotować. Ja nie mogę tego dłużej w sobie trzymać. Przygoda jakaś życia. Albo gdzieś razem może wyjedziecie, też tak może być, ale was tutaj mm, ten moment zmian, ten czas jakiejś, jakiegoś takiego przełomu, on jest bardzo ważny i to jest czas zmian i to taki ogień, no taka petarda jakaś życiowa w waszym tutaj, w waszym otoczeniu, po, pomiędzy wami, no bo ten ktoś jest taki zaangażowany, mocno stąpa po ziemi, a jednocześnie jakaś pasja, namiętność. Bardzo ładnie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.